Hej! Tylko mi nie umieraj! Hej! Jak się nazywasz? Jak się nazywasz? Człowieku, trzymaj się, trzymaj!
Witajcie w kolejnym odcinku Grand Theft Auto cztery. Gramy kolejne misje w kolejnym odcinku. E, na samym początku, jak wyszedłem z domku, ale rymuję dzisiaj. Zadzwonił do mnie Roman, żebym go odebrał ze szpitala, tak więc odebraliśmy Romana ze szpitala i pojedziemy tam, gdzie chce i później się zajmiemy standardowymi misjami. Tradycyjnie ukradliśmy samochód, który stoi koło naszego domu.
How was she, cousin? Tell me how she was. I wondered about Michelle when I first met her. If she was not a friend of Mallory's, it would be me with the smell of titty on my breath, and you who ended up in hospital.
I don't think that your loan shark friends could hospitalize me.
Dobra, jedziemy dalej.
I can look after myself.
All the more reason why I should have hooked up with Michelle. Everyone would be a winner.
Yes, well, I will not let these men treat you like that again. I'm sorry for letting you down, Roman.
No i dowieźliśmy Romana do jego bazy.
Roman, I apologize.
Dobra, teraz weźmiemy może u niego misję. E, czy zapisać? Tak, zapiszemy, co nam zależy. Dlaczego, gdyby grę wywaliło czy coś. Lepiej zapisywać po każdej misji, nawet takiej najmniejszej. Grę, gdyż może nam... No nie wiem, może nam elektrownia prąd zabrać czy coś, na chwilę jakieś spięcia, albo... No nie wiem. Możesz oglądać T V w swoim mieszkaniu, fajnie, telewizor mi dał. Roman, praca mi potrzebna. O, Roman do mnie napisał. <laughs> Chyba że tak zadzwonimy do niego, skoro on nie chce do nas zadzwonić.
Shit, Niko! Blinda has me trapped again. This is all your fault!
Okay, Roman. I'm not going to let something else get in the way this time.
O! A, jednak dobrze, że zadzwoniłem. Tylko pytanie, skąd on się tam tak szybko wziął? Uratuj Romana. Szybki jest chłopak. Dopiero go odwiozłem, a już tam. Gdzie ty tu, Roman, jesteś? Tutaj się tradycyjnie z kimś bijesz. Dobra, idziemy.
Listen, Dardan is a good friend.
Zostaw go, powiedziałem. No, co taki cwaniaczek?
Come on, get up. I do not go down so easy! You want some more?
Coś jeszcze?
Screw you, asshole!
No, to chyba tyle w temacie.
You all right, cousin?
Yeah.
Dawaj, Roman, wstawaj.
Fucking loan sharks, man. If one more of these gangsters tries to... Speaking of shitheads, here's Dardan. Come on, my car is over there. Let's get him. You drive. I don't feel so good. Get in!
Szybko wsiadaj.
These guys think that they're better than me. They think they can fuck me around and beat me up because there are more of them. Not any longer. Me and you, Niko. Me and you are going to show them. Fucking Dardan smashing my fucking stuff. Who does he think he is? Just some fucking petty Albanian hood. If I wanted to buy a stolen T V, I go to Dardan.
Aha, no fajnie. Moim zdaniem powinienem w poślizg wpaść, no ale dobra.
Who does he think he's fucking with? Bellic Enterprises, that's who.
Czyli fizyka też nie jest zbyt bardzo dopracowana.
We're going to the top, Niko. The top!
For now, let's just try to survive, cousin.
Skoro ja praktycznie tym autem przeleciałem. Co jest? Są jakiś kurde niezniszczalny czy jak? Dawaj, dawaj, dawaj.
Człowieku, gdzie ty próbujesz mi uciec? Z czym do ludzi mikroprocesorki? Ło! <laughs> Wytrzymała ta lampa. Bo mi zaraz chyba auto wybuchnie. No i nie może mi auto wybuchnąć, bo muszę tą misję przejść. Trzeba uważać teraz dokładnie, żeby w nic nie walnąć. Oj, śmieciarka. Gdzie on pojechał? Tu chyba. Gdzieś. Tak, tu.
Dardan is stopped. He's trying to get away on foot.
Może i ucieka po schodach, ale mi nie ucieknie. Jesteś. No co jest, cwaniaczek? Oho, ho. Jak tam?
Oh, you think I'm a joke?
Jeszcze jakiś problem? To chyba na tyle, nie?
There's what we owe you, Dardan. Nothing else.
Żegnam, kolego. Tym czymś mam jechać.
Dardan ain't a problem for you no more, cousin.
Nice one, cousin.
Mogłeś chociaż auto naprawić, Roman, no nie.
Drive back to the depot. These bruises are starting to pay.
Siedziałeś i się obijałeś, ty, ty, ty cieniasie, ty. Co ty byś bez takiego kuzyna zrobił, to ja nie wiem.
These men, these Shylocks like Dardan, they always try to squeeze you for everything.
Zginąłbyś.
A man in Europe, another Russian. Bulgarin. He live on the eighth Adriatic, believed I owed him money when I did not. It made my life impossible. There was no avoiding him.
Did you deal with him like you did Dardan and Bleeder?
He had too many connections for that. I had to leave. He is one of the reasons I came here.
And to see your cousin, of course.
Of course.
We will have no more problems from now on, cousin. It is all plain sailing straight to the top for you and me.
We will see if things are that simple.
Cousin, I'll see you later.
No i co? Nie będziemy czekać, po prostu bierzemy następną misję i jedziemy dalej. Łatwy kurs.
Come on, honey.
Znowu tym słowem.
Look at that ass! Oh my God!
No jedź. Stanie na środku drogi i się nie ruszy. Bo po co? Gdzie musimy jechać? Tak dawno grałem w te G T A cztery, te misje tak dawno przechodziłem, że już nawet nie pamiętam tych misji zupełnie. Dlatego na pewno jakieś pomyłki będą mi się zdarzały. Mało będę przegrywał misję, no ale bez montażu będziemy po prostu grać. Każdemu się zdarza tak, że ktoś w coś przegra, nie? Dobra, jesteśmy. No i co się boisz? No hej. Wsiadaj. W końcu ktoś do tyłu wsiadł w tej taksówce.
Thanks for coming. Can you take me over to Masterson Street?
Czy w ogóle to auto nie ma znaczku taksi?
Masterson Street it is, Jermaine.
A, firma niezarejestrowana pewnie.
Shit, I thought Roman was gonna pick me up. I need someone I can trust for this run.
Samych ćpunów wiozę.
I'm Roman's cousin. If you can trust him, you can trust me.
Tu Roman.
Ah, uh, he told me about you.
Tutaj jakiś jego typek.
You're Niko, right? The hotshot ladies man cruising around the Mediterranean, breaking hearts and making millions?
Yeah, <laughs> I traded in the yacht for this cab. <laughs> That's exactly the kind of bullshit I can imagine Roman making up. You've got to give him credit for his imagination.
Yeah, you got it. I had a feeling you sounded too good to be true.
I się zapatrzyłem.
Question is, are you willing to get your hands dirty?
My hands haven't been clean for a long time. Been here in Liberty City.
That door isn't meant to be open. Wait here while I take a look.
Każda osoba zauważona w trakcie popełnienia przestępstwa zostanie zauważona przez policję.
The cops are on to me. Get us out of here.
Chyba. Albo ścigana. Ścigana przez policję.
Shit, man, you gotta lose these cops.
Tak, tak tam pisało. Nara.
I ain't going down, man. Get rid of this heat.
Nie bój się, ziomek, uciekniemy na pewno. Nieraz się uciekało przed policją. Aha, uciekniemy. Skocznia.
You're really gonna need to get this car fixed up.
O, ale fuks. No cofaj.
Motherfucker, D! D is in drive.
Coś mi się wydaje, że tutaj chyba zawrócę. No i dobrze mi się wydaje. E, to najwyżej się pobawimy jeszcze z nimi. Chociaż nie, zawrócimy.
First time driving stick, motherfucker?
No i co trąbisz?
What are you doing?
Nie! Musiał wyjechać, musiał normalnie. Coś te radiowozy słabe mają. Dogonić mnie chłopaki nie mogą?
Cool. I think we managed to shake them. We just need to lay low for another minute. They're gone. Thank you.
Gibson Street. Dobra, na ulicę Gibsoną.
So what brings you to Liberty City, Niko?
Już się robi, panie.
Roman, I guess. And some other things. I'm looking for something.
Good luck finding them.
O, smuteczek.
How's the hunt been going so far?
It is not really started yet. I'm getting settled in, you know.
No jedź.
Roman has had some issues with loan sharks that needed to be resolved.
Okay, we're here. Thanks, man. Keep looking after Roman, all right?
W takich warsztatach, gdy przemalujemy swoje auto, jak nas ściga policja, no to po prostu uciekniemy tej policji, tak jak było w G T A San Andreas. Dobra, i ostatnią misję wypełnimy. Do Romana dzwonimy, nie wiadomo po co.
Roman, I got your friend Jermaine where he wanted to go.
Good, Niko, thanks. I can't talk. See you soon.
Jamajski żar.
Headed to town.
Little Jakob. Dobra, odbierzemy go. Cały czas tymi taksówkami. Muszę zmienić auto w końcu. Nie będę cały czas taksówką jeździł. Czyżby Sabre w wersji... wersji, wersji, wersji Cabrio? No, Sabre. Stare dobre czasy z G T A San Andreas. Jak to się Sabre jeździło. Który to? Ten? Siadaj.
Alright, brother, forward at Dillon Street in Shotland. You, Nico, the one man Roman been talking about all this time. Cousin Nico, gonna help Roman take over the world and thing.
I guess so.
Respect, all right, all right. We're going to this spot where I need you to wait by. Seeing? I gotta ask you another favor too.
Go for it.
Can you take this piece? You hear anything bad going down, you come and help, sight?
Are you worried about this? I know how to use a gun if you want me to keep watch on things.
Realness, brother. You're my man Roman's cousin. Thanks, respect. All right, there be the spot up there. Watch out for any badness.
Sure.
Mamy pistolet. Postrzelamy sobie trochę. Gdzie? Tu mam iść? Dobra. Jestem. No, tylko pistolet, no to. Nic ciekawego. Ale pedałki. <laughs>
Watch this. I do there's only gonna be one of you's coming.
Co to w ogóle jest?
Jacob, Jacob, Jacob. We have to teach a bad man his lesson and thing.
Shit, Nico, get this blood clot.
Panie, ty mi do Jakoba nie strzelaj. Tu gdzieś jakiś jeszcze powinien być, z tego co pamiętam. Chyba. Ktoś jeszcze?
Watch yourself,
A jak? Dobrze mówiłem. O, spadł.
Round by you. Come here back at home, bro, cafe.
Jupi! <laughs> Aż podskoczył z radości. Dobra, chodź. Jakob. Spadamy, bo smerfy jadą.
The real creation step on Nico.
Szybko!
Righteous with that piece.
I have had much experience.
I think we can do some work together and thing in the future, you know?
I am always looking for work, if it pays.
W ostatnim momencie zdążyliśmy.
Here's my number. Make we link up soon.
Tak jeszcze policję byśmy mieli na karku. No dobra.
My real beast star.
If the fist them
I kolejna misja wykonana.
You can keep the peace.
Me nah fuck with coke, you know.
Them gal have enough body.
Respect.
No to zaraz tymi pano, panami się pokażę. Na zakończenie. A jeszcze Roman dzwoni. Panowie, chodźcie tu.
Roman, I took Jacob where he wanted to go. Driving for...
Co tu jest?
Hey yo, what?
No hej. No i to na tyle na ten odcinek. Serdecznie zapraszam na nasz kanał na YouTubie oraz na naszego fanpage'a na Facebooku i do oglądania naszych innych i kolejnych filmików. Tak więc serdecznie dziękuję za obejrzenie tego filmiku. To był odcinek drugi i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Pozdrawiam i do usłyszenia i do zobaczenia następnym razem.
Yeah.